O, zanim, zanim, zanim ten, zanim pójdziemy, jeszcze jedną rzecz wam pokażę. Jak stabilni ludzie mieszkają na przykład w Burgerlandzie. No, i to też będzie pewne nawiązanie odnośnie mojej opinii związanej z powszechnym dostępem do broni.
Uh, what is this? Transgender man pulls a gun on a preacher. Uh-oh. Can I watch this? I just want to make sure that I can watch it. Yeah, it's fine. Okay, all right, let's watch it.
But you need to try less being like somebody you're not and start to humble yourself and be somebody that God made you to be. He didn't make a man to be a woman. He made the man to be a man. He didn't make the woman to be a man. He made the woman to be a woman. What are you gonna do? Come attack me now?
Czajcie? Jestem go- jesteś gościem, który sobie po prostu mówi religijne rzeczy, głosi swoje poglądy na ulicy i jakiś przebieraniec przychodzi do ciebie i celuje do ciebie z gnata. I teraz weź mi wytłumacz jeden z drugim. Jakby był powszechny dostęp do broni, to ilu takich popaprańców mogłoby sobie wziąć w kiosku, kupić sobie gnata i na przykład wyciągnąć go tak o, nie, niekoniecznie strzelić, ale wyciągnąć go sobie tak o, bo coś mu się po prostu nie, nie spodoba. I, i <laughs> ja, ja zawsze kocham ten argument, no bo wiecie, jeśli akurat przestępca weźmie, wyciągnie broń yy, w jakimś miejscu, no to wszyscy dookoła też wyciągną swoją broń, jeśli byłby akurat yy, powszechny dostęp do broni. No jakoś na tym nagraniu, na tym nagraniu, no nie widzę, żeby wszyscy, wszyscy na całej ulicy wyciągali właśnie swoje spluwy, żeby, żeby akurat yy, obronić tego gościa.
Hey, man, that's up to you. If you want to pull that on me, well, God bless you. So you just threatened me with a gun. You just pulled a gun on my face.
Tylko dlatego, że trans poczuł się urażony, bo chłop powiedział, że facet to facet, a baba to baba. I facet nie może być babą, a baba nie może być facetem. Tyle w, ta, <laughs> tyle w temacie. God bless you. <laughs> Tak jest. Szybuś z gnatem. Ameryka to stan umysłu. No ba. Oj, wyobraź sobie y, górala z gnatem albo pajaloka. Nie wychodziłbym tym bardziej z domu. Straszy tylko nie strzeli, nawet jeśli y, celuje, to dwóch innych y, przechodniów zaraz wyciągnie swoją broń i obronią typa, tak? <laughs> W którym miejscu? W którym miejscu widzisz kogokolwiek, kto y, po pierwsze zatrzyma tego gościa, to raz, dwa, wyciąga swoje gnaty, a po trzy, w jaki sposób akurat mie- miałby ten gościu zostać y, obroniony, bo ja nie widzę akurat tego, tego, tego scenariusza.
Tranziol wziął i wysta- wystawił gnata. Strzela. Pokaż mi moment, w którym, w którym gość może zostać uratowany. Bo to trwało dziesięć sekund. No co ty nie powiesz? Naprawdę nikt nie zdąży akurat tego zrobić? Naprawdę? Co ty nie powiesz? Niesamowite. A wiesz, że akurat y, pocisk leci jeszcze szybciej niż dziesięć sekund? Cała akcja może trwać nawet trzy sekundy i nikt nie zareaguje.
Man, Lord, have
Bo nawet, bo nawet jakby teoretycznie, bo nawet jakby teoretycznie teraz nagle w, w tym momencie cała ekipa na ulicy po postrzeleniu tego, tego gościa, który, który głosił y, Słowo Boże, tak? Dostałby on kulę w łeb i cała ulica by się uruchomiła i wycelowała i, i odstrzeliłaby tego transa, no to wiesz, jaki byłby bilans? Zero, y, zero uratowanych, dwa trupy. A tak jakby był, a tak jakby był całkowity zakaz jakiejkolwiek broni, no to taki popapraniec to co najwyżej mógłby, nie wiem, zrobić tobie, tobie zdjęcie i wstawić na Twittera, jak bardzo go szkalują.
have
To byłoby maksimum jego możliwości. W naszym e, świecie ktoś nastawi dla kogoś karku. Tak, jasne. No, no więc właśnie. E, e, tak na przykład o tu ktoś kogoś zajebał, a o tutaj e, ktoś bronił masy ludzi, to możemy się bawić. Możemy się bawić, ale bilans jest nadal taki, że jest więcej, więcej tragedii niż, niż pożytku. Tyle w temacie. Dziękuję i dobranoc. Nie pozdrawiam i nie, nie zapraszam do, do dyskusji.
mercy on
Nie rozmawiamy o tym, bo się skończy jak zwykle.
you. I still love you.
<laughs> Wiem.
Even though you pulled a gun on me, I still love you. I still bless you.
<laughs> Oh my God. What is this? This is crazy. How do you do this? You pull a
Ja tylko... Ja, ja to przede wszystkim wam chciałem pokazać jako kolejny przykład, jak to jest, że niestabilni ludzie też mogą się dorwać do czegoś takiego. Skąd ten bilans danych dziury w dupie? A nawet jeśli nie, to jest jeden bardzo, ale to bardzo dobry, dobry argument. Strzelaniny w szkołach. Jakoś w Polsce tego nigdy nie mieliśmy.
a gun, you point at somebody, yeah, finger on the trigger. Bro, this should be jail time. That's
O, i, i, i właśnie, jeszcze, jeszcze palec na, na cynglu jest. No to fajnie, no ułamek, ułamek sekundy i człowieka by nie było. No faktycznie. Tylko, tylko dlatego, że, że ktoś cię nazwał, y, że facet to jest facet. No, no niesamowite. Ci ludzie są po prostu chorzy na łeb. To są ludzie pie... I jeszcze, jeszcze mają się akurat ten, y, dorywać do takich hehe zabawek. No faktycznie. <clears throat> Ale później, później Kacepru będzie mówić, nie no, to jest tak naprawdę jedna wielka e, transfobia. Ta? Tutaj mamy kolejny, kolejny piękny obrazek. Że to są ludzie, którzy, którzy są kompletnie psychicznie niestabilni. Oni sami siebie nie akceptują, a, a, a oczekują akceptacji od całego świata. No, w Szwajcarii też jest dostęp do broni, jakoś strzelań nie ma. Oczywiście jest to wynik tego, że Amerykanie to kraj z i po Tak jak raczej każdy większy kraj, jak Polska, ale w Szwajcarii dostęp do broni nie ma większych wad. A wiesz dlaczego? No właśnie zaznaczyłeś, bo edukacja, bo społeczeństwo jest mądrzejsze. Ja nie mówię, ja nie mówię per se, że sama idea posiadania broni jest zła, sama w sobie. Po prostu ludzie to są zwykli idioci i oni nie powinni, i oni nie powinni akurat dostawać dostępu do takiej możliwości, do czegoś takiego. Tak bardzo prosta rzecz, jak nie jeździ samochodem będąc pod wpływem. Do ludzi nadal to do, nie dociera. Tak prosta rzecz, nie chlej, nie, za, nie wsiadaj za kółko. A ty takim samym ludziom chciałbyś dać knata. No, co może złego się stać? Każdy Szwajcar jest żołnierzem, ale przede wszystkim właśnie przez to, że, że oni mają hermetyczne środowisko i bardzo, bardzo ciężko się w ogóle do nich dostać, społeczeństwo na jakości tam nie podupada. Ale mimo wszystko fajnie, że jak ktoś się bardzo stara i jest zdrowy, to może mieć broń do obrony czy hobby. Jak teraz jest dobrze. E, no teraz teoretycznie tak, ale pamiętaj jedną rzecz, że w życiu jest różnie. Może przyjść depresja, może przyjść załamanie nerwowe, może przyjść ludzka tragedia, albo wydarzenie, które uruchomi w tobie najgorsze instynkty, jak zemsta, jak chęć mordu, poczucie, że już nie masz nic do stracenia. Takich ludzi się najbardziej obawiam. No, pamiętaj, że to, to mimo wszystko tylko narzędzie. Nie lubię tego argumentu. Nóż też jest akurat narzędziem. A tak się składa, że noża możesz użyć do, do pokrojenia chleba. Co innego zrobisz z, z bronią? No tylko strzelisz.